Stefa grzecznie siedzi. Dobra. <clears throat> Cicho. Cichutko. A. A. Nie jest łatwo. Okay. Nie za bardzo wiedziałem, od czego w ogóle zacząć to całe e, YouTube'owanie, więc uznałem, że możemy zacząć zupełnie od samego początku, e, a konkretnie od samego początku praktyki. E, bo sam początek teorii może nie być aż tak potrzebny, slash zajmujący, ale to e, no, gusta i guściki. W każdym razie um, zaczniemy od złapania królowej. E, <laughs> ja na szczęście już to zrobiłem. E, tu z nami wystąpi e, tegoroczna królowa Formica fusca, czyli bodajże pierwomrówka żwirowa, może być też to pierwomrówka łagodna, bo jeśli chodzi o polskie nazwy, kompletnie ich nie pamiętam, bo są nieprzydatne i jest z nich straszny chaos. Więc e, zostanie nasza, nasza formika zostanie fuską. Eee, zacznijmy od tego, że to jest królowa klasztorna. Jeśli mi się uda, to tutaj gdzieś e, wkleję zdjęcie, jak ona wygląda w powiększeniu. Natomiast zasadniczo i na początek możemy sobie podzielić królowe na trzy rodzaje, na trzy kategorie zakładania kolonii. Pierwsza to jest właśnie królowa klasztorna. Taka jak nasza formika. Ona po locie ujkowym Ma na tyle dużo zmagazynowanych środków i składników odżywczych w sobie i generalnie rzecz biorąc zapasów, <clears throat> że jest w stanie wykopać sobie norkę albo znaleźć jakieś miejsce w drzewie, drewnie czy w czymkolwiek lubi bytować, zasklepić to gniazdo. Gniazdo to dużo powiedziane, ale zasklepić tą norkę i przez następne, co najmniej, przez następny co najmniej miesiąc, a czasami nawet dużo, dużo, dużo więcej, jak w przypadku Camponotus, e, tudzież e, gatunków, które potrzebują zimowania, żeby czerwić, ale do tego przejdziemy sobie innym razem. W każdym razie e, ta konkretna formika prawdopodobnie e, średnio wytrzymuje jakieś półtora miesiąca bez jedzenia, a dodatkowo jeszcze karmi potomstwo. Więc odławiając taką królową, pierwszy etap jest właściwie bezproblemowy. Zaraz sobie do niego przejdziemy. Drugi typ to są tak zwane pasożyty społeczne. Pasożyty społeczne to są królowe, którym się nie chce zakładać własnego mrowiska i zamiast tego postanawiają przyjść na gotowe. Czyli włamać się do gniazda innego gatunku. Najczęściej jest to inny gatunek, pewnie incydentalnie może być też ten sam, ale zazwyczaj to jest inny gatunek. <clears throat> I po prostu przejmuje tam władzę. Wywala, wywala faktyczną królową dotychczasową ze stanowiska i przekonuje na różne sposoby robotnice do tego, żeby zajęły się nią zamiast, zamiast tamtej królowej. Je na razie sobie odpuścimy, bo a to wtedy w takim przypadku przeprowadza się tak zwane adopcje i o adopcjach może porozmawiamy sobie innym razem, na przykład jutro albo pojutrze. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie o królowach klasztornych i królowych, królowych klasztornych bla, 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 i królowych półklasztornych. Na początek klasztornym. Czyli co robimy? A, jakaś dzika nigerka. No sio. Mm, to jest ofuska. Eee, łapiemy sobie naszą królową. Oczywiście nie w taki wielki zbiornik. To jest przesadzone. Eee, ona to jest z kilku różnych dziwnych <laughs> powodów. Eee, po pierwsze była fotografowana przez, przez ekipę z Wirtualnej Polski. Po drugie, może trudno w to uwierzyć, ale to był jedyny pojemnik, który miałem przy sobie. Nie pytajcie czemu akurat, <laughs> akurat takie bydle.
To jest chyba osiemnastocentymetrowa e, próbówka. Mm, tak czy siak jest w takiej. E, zazwyczaj e, ja polecam chwytanie królowe, królowych w Eppendorfy, które też tu gdzieś powinny się pojawić, jeśli uda mi się je wkleić, bo nie do końca jeszcze jestem zaznajomiony z wszystkimi tymi programami do edycji. W każdym razie łapiemy ją w cokolwiek. Ważne, żeby miało, żeby jej tam za długo nie trzymać bez powietrza, bo o ile mrówki oddychają mało i są niesamowicie wytrzymałe na stężenie dwutlenku węgla, no to mm, bez tlenu, bez tlenu umrą. Więc y, pamiętajmy, żeby szczególnie w tych Eppendorfach, szczególnie przy dłuższych wyprawach, co jakiś czas im to uchylić, przedmuchać, e, wywietrzyć, żeby się po prostu nie udusiły. Ewentualnie można tam wykonać jakieś mniejsze dziurki, bo królowe zazwyczaj są dosyć spore. E, nie będą tam zakładały gniazda, bo jest za małe oczywiście i poza tym słabo się wspinają, są raczej takie e, nieporadne, nie umieją się przeciskać przez żadne otwory, więc spokojnie możemy też tam, jeśli nam się chce, e, zrobić jakąś wentylację. Co jeszcze? W taki upał warto do takiego Eppendorfa dać dosłownie fragmencik jakiejś watki czy wacika z wodą, bo bardzo często królowe będą po prostu bardzo spragnione, bardzo wysuszone i bardzo docenią to, że będą mogły od razu się napić. Dobrze, co potem? Potem bierzemy już jakąś próbówkę bardziej dostosowaną do wielkości, do wielkości naszych królowych. E, ona nie musi być duża. Wręcz dobrze, żeby nie była aż tak szeroka, szczególnie do e, takich gatunków takiej wielkości jak Formica czy Lasius. To są gatunki, które prawdopodobnie najpewniej e, na początku będziecie spotykać i na początku będziecie je chwytać. E, to jest... Nie umiem szacować rozmiarów. Jest, jest niewielka. Jest trochę większa niż mój mały palec. E, I co robimy? O! Musimy się zaopatrzyć w waciki. Naturalne, niczym nie nasączane, bo niektóre aromaty mogą być albo szkodliwe, albo stresować królową. To są zwierzątka, które gro komunikacji nawiązują przez zapachy, więc są na nie bardzo wyczulone i coś tam mi się może nie spodobać. Polecam bardziej waciki niż watę, ponieważ nie ma tu za wiele tych małych takich włosków, w które nasze mrówki mogą się wkręcić. Dobrze. Co potem?
Potem nalewamy do takiej próbówki wody. Oczywiście e, nie musimy stosować całego tego cyrku jak ja teraz, tylko po prostu nie mam tu dostępu do wody bieżącej i żeby już nie zmieniać, nie zmieniać planu, nie zmieniać ujęć, yy, nalałem taką próbówką Pastera. To swoją drogą też jest bardzo dobry zakup, yy, kosztuje chyba z pięć groszy, a jest bardzo, bardzo przydatnym narzędziem. Yy, dobrze. Zwijamy nasz wacik w taki sposób, żeby się zmieścił, natomiast starajmy się go nie ściskać zbyt mocno, żeby ta woda mogła e, przez niego przejść. Dopychamy go na przykład naszą próbówką, e, pipetą Pastera, tak żeby ta woda nasiąkła, nasiąknęła, e, ale nie przeciekała. On ma być w, w, wilgotny, ale nie mokry. No wiadomo, mrówki bardzo słabo pływają, chociaż nie wszystkie, ale to jest <laughs> bardziej ciekawostkowa rzecz, o której może w jakichś ciekawostkowych wpisach. Dobrze, mamy pierwszą, pierwszą część. Teraz oczywiście e, clue programu, czyli nasza schwytana królowa. E, bardzo wygodną rzeczą, następna wygodna rzecz, są takie bardzo, bardzo miękkie pensety. Niestety to jest dosyć drogie, bo taka stal, żeby się nie odkształcała, była z nierdzewki, a jednocześnie była tak miękka, e, niestety proces produkcyjny e, nie jest tani. Więc e, naszą królową, która jest bardzo niechętna do współpracy, um, ale poradzimy sobie z tym, chwytamy takimi, e, taką łapką właśnie. E, ona jest zupełnie bezpieczna, nie zrobi krzywdy nawet najmniejszym robotnicom, a co dopiero takiemu bykowi jak nasza formika. Wkładamy ją do środka. Ona się pewnie teraz troszeczkę zestresuje, będzie biegać, szarpać watę, robić takie rzeczy. E, no i, i właśnie też przebywa na moim palcu w tej chwili, którego nieopatrznie użyłem jako zakrywki.
No zejdź. No i zakrywamy ją drugim wacikiem. Też najlepiej go nie ściskać jakoś bardzo mocno, nie, nie, nie robić tam jakiś, e, jakiegoś wielkiego ścisku, żeby z jednej strony tutaj mogła się powoli, powoli przedostawać woda, a ona już, e, jak widać, zaczęła właśnie pić z tego wacika. A z drugiej strony, żeby tu jednak e, troszeczkę powietrza się przedostało. Później taką próbówkę chowamy w jakieś ciemne, spokojne miejsce i czekamy na pierwsze robotnice. Tak robimy w przypadku królowych klasztornych. Symulujemy tą norkę w ziemi, w której one w naturze się zamykają. Natomiast są też królowe półklasztorne. Eee, takimi gatunkami będą na przykład myrmika albo Manica rubida. Eee, I one w czasie zakładania gniazda królowa opuszcza tą swoją norkę, żeby zdobywać pożywienie, więc musimy ją karmić. E, możemy sobie zrobić jakąś miniaturową arenę. E, z, są dostępne w handlu, są troszeczkę drogie w moim mniemaniu. E, no, też nie jest do końca wina sprzedawców, bo cen akrylu e, się nie przeskoczy. Natomiast bardzo fajnie działają różnego rodzaju tańsze plastikowe opakowania, w których po prostu taką próbówkę, tyle że z jednej strony otwartą oczywiście, żeby mogła wychodzić, e, kładziemy, sio, kładziemy na takiej arenie e, i tam jej podajemy pokarm. E, fajnie w takim przypadku by było jeszcze zrobić warstwy z korka, żeby po pierwsze wejście było ciaśniejsze, po drugie, żeby mogła sobie tam e, ewentualnie przez chwilę ten pokarm składować, mieć różne warunki, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby nie było takiego wielkiego wejścia. No i tak, e, czym, czym karmić królowe półklasztorne? Ja najbardziej lubię karmić je muszkami owocówkami, ponieważ e, nie mają problemu z, z transportem tego, a po drugie zjadają je relatywnie szybko i nie zostaje zbyt dużo resztek. Czyli nic nam się w środku w tym gnieździe nie zepsuje. Eee, no i tak, i czekamy, czekamy na pierwsze robotnice. Później to jest kolonia, która do mnie przyjechała na wakacje. Eee, dzisiaj właśnie jest to tyle, to o tyle wygodna, że nie muszę żadnej łapać. Eee, możecie do mnie przysyłać, jak gdzieś wyjeżdżacie na dłużej. Przy tygodniowym czy dziesięciodniowym wyjeździe to nie ma zupełnie sensu, bo one sobie poradzą. A jeśli jedziecie na dwa miesiące, na przykład na półtora miesiąca, to to spokojnie możecie do mnie napisać, ja się nimi przez ten czas zaopiekuję bezpłatnie. Więc tak, czekamy, aż pojawią się pierwsze robotnice. Wtedy robimy to samo, co w przypadku królowych półklasztornych, czyli otwieramy naszą próbówkę i zaczynamy im podawać jedzenie. Poza tym oprócz, oprócz muszek owocówek należy zapewnić pokarm cukrowy, czyli albo wodę z cukrem, albo miód z cukrem, albo jakieś słodsze syropy. Ja zawsze najbardziej polecam miód rozwodniony w proporcjach mniej więcej cztery do jednego, gdzie to są cztery części wody, a jedna część miodu, żeby tam się nic nie zlepiło. A jest o tyle lepszy od wody z cukrem, że zawiera o wiele, wiele, wiele więcej mikroelementów i składników odżywczych. W ogóle najfajniej, gdyby to by był miód spadziowy, bo jak wiadomo, spadzią mrówki żywią się bardzo często w naturze. No dobrze, to już chyba wszystko. O pasożytach i innych ciekawostkach porozmawiamy sobie innym razem, żeby nie przedłużać. O opieką, o opiece nad taką młodziutką kolonią, która ma te pierwsze dwie, trzy, cztery, dziesięć robotnic też w następnych, w następnych odsłonach tego czegoś, co ja teraz kręcę, bo jeszcze nie zdecydowałem, co to jest. Czy to jest jakiś vlog, czy to jest jakaś seria. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co teraz powiedzieć, więc pokażę wam Stefana.